Użyj tego splasha może taku. Tu, teku.
Gdzie ty?
Gdzie?
Uważajcie, bo to jest ten. Pod górkę to idzie. Ej, ej, ej.
Ty, bo sprayują.
Ta, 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 bo to pod górkę szło.
To nie odpalają.
Kurwa mnie teraz.
Chcę się wyleczyć.
Mnie też.
Leczy się.
Lecz się. Kamień jak tam wchodzi.
Lecz się, lecz się. Nie, tu się nie da killi robić w tym le layerze.
Ej, nad nami, nad nami.
No nie. Ej, mogę rzucić, rzucam typa.
Okej. To ty się zrzucaj, a ja sobie biegnę.
My
A, nie ma go.
Trzeba wejść w górę jakoś.
robimy kille, teku, dawaj. Gramy na kille.
Na kile?
Tu będą.
pięćdziesiąt kep. Zniknął.
Jest, jest, jest.
Rzucam typa.
Zajebał mi.
Potrzebuję twarde, panowie i panie.
Idę. Użyjmy splasha. Masz. Połowę ci mogę dać, bo potrzebuję na killa.
Możemy zejść jeszcze bardziej low.
Ta.
Typ jest na low groundzie, malowa.
Ej, na low kill.
Co?
Nice, nice.
Ej, H
Możemy...
Ej, go, lecę impuls bas do góry.
G musimy. Ta, ja też. Są wyżej, lecę do góry. Jestem u góry.
Ja jestem, ja jestem full low.
Ej, kolaps. sto siedemnaście. Kliks, kliks skin zero. Jeden w strefie dead jeden.
Lecie do was.
Dobiłem go. Dwóch jeszcze. Kurwa, na góry jest.
Krak. White ma. Dead.
Lecę na dół.
Na samym dole jest, na samym dole.
Uuu. Dawaj! Edytuj się! Nie no.
No jaki skur... Jaki dej...
Ale że przed niego poszedł?
Jaki idiota!
Jaki frajer.
Ej, biorę bounty.
<laughs> Czekamy na kogo da?
Nie mogę.
A. <laughs>
Nie.
Siemano, jestem Majkol i przed dalszym obejrzeniem możecie zostawić łapkę w górę i subika. Teraz zapraszam wszystkich do oglądania. Enjoy!
Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Możemy się w tego wpierdolić.
Po lewej. Da, dawaj.
Przyjmuję.
Wchodzę w niego.
Nie biła mnie do was.
Zero ma.
Dead.
Nice.
Dobra, idę do boku.
Masz masę z niego?
No trochę, chodź.
Przemie... Zamieniłem.
Chodź, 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 chodź.
Bij! Kono! O fuck.
Dobra, nie mam masu, nie mam masu.
Ja mam sto.
Ja mam osiemdziesiąt drewna.
Da, mogę dać w nich R P G.
Ej, jestem na low groundzie.
Daj tu R P G.
No, dawaj, dawaj.
trzydzieści. Krak jest white, white ma.
Dobra, biało, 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 dawaj, dawaj. Możemy ich ten.
Go im od góry.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Impulsem może dawaj, impulsem.
No.
Dawaj. Wyjemy.
Plusuję nas jeszcze. Do nich.
Jestem w boksie. Dead jeden.
Zero ma ten.
Dwóch jest dead.
Dobijaj.
Okej. Musimy chyba wejść do góry, wiecie?
Ta.
Dawaj bokiem, bokiem, no.
Nie da się. Teraz trze-
Ja mogę impulsować do góry, rzucam impulsa do góry. Dobra, jesteście sami. Nie.
Ta, masz.
Dawaj, dawaj.
Ty na dole musisz napierdalać tym R P G jak będą.
Mogę to zrzucić.
Możemy zrzucić.
Zriftowali jednej.
Poleciał na dół.
Mam ścianę.
What, dead?
Dead, dead. Dostałem body. Dobra, dobra. Patrz, tutaj jest przed nami. Budy, budy, budy.
Nie mam ammo M K, ammo M K, mam zero.
Kon.
Daj kona.
Ja się wjebiał zonę zaraz.
Nie, nie mam modemki, musicie mi ammo rzucić.
Chodźcie.
Masz.
E, zaraz...
Dzięki.
Leczenie jakieś?
No mini.
E, mini, sześć mini.
Masz połowę.
Ja, ja też mam max mini.
Ja on miałem dwa.
Idę, idę wziąć.
No grant. Dead.
Dużą weź.
Łap.
Na mnie. Nade mną.
Macie duże, macie duże, wypijcie duże. I macie bandaże.
Uważajcie, to jest typ.
Go w tego. Góra plecy, zero ma.
Jestem wysoko. Jestem git.
Ja nie mam masów, jestem w piździe.
Chilluję, chilluję. Okej.
Jestem dead.
Tylko ile masz H P?
Eee, siedemdziesiąt.
Może więcej. Okej, dobra, ja, Z R P, ja ich Z R P guję. Chcesz masę trochę?
Mam zero masów.
Ej, ze mnie po pięćdziesiąt masów zaraz poleci.
Nie, ja nie, mam dwieście. Dobra, nice, mam. Co ty miałeś, Kami?
Ja z R
Po pięćdziesiąt masów za nim poleciało.
Ja zimpulsuję i dam im R P G.
Da, powiedz, kiedy będziesz impulsował, to ja się zamknę.
No.
Możesz lecieć już, leć już.
Dobra, idę.
Jest dwóch jak coś. Dwa na dwa. Masz jed jednego tika Seti.
Ja jestem dead. O, myślałem, że ktoś spadnie na dół, że mu dam pompę.
Się w strefie może go, nie wiem.
Chłopie flopery od pleców.
O, fuck.
Nie, nie dało się tego wygrać.
Ej, nie bierzcie tej pompy, useless jest.
Nie, ja nie brałem.
Po, po czterdzieści bije.
Hmm.
<laughs>
Nie rób mi tego! Nie bądź taki, nie bądź taki, daj, daj, chodź, chodź! Stój, kurwa, no! Nie możesz być taki, nie możesz być taki, chodź, chodź, dobrze, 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 dobrze.
Na mnie. A, nie mam, nie mam maczy. Teraz siedem dół sam w ogóle. Nie mam maczy.
Nie wiem.
Nice. Weź jakieś maczy i chodź do mnie.
No, będę szybciej.
Sam snajper, jestem dead.
No. Soft time, soft time, spierdalaj!
Stop time, stop time!
Spierdalaj!
Kurwa, uciekaj.
Spierdalaj, to spierdalaj!
No, a mnie ja jestem dead, ja jestem dead.
Ta, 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 ty się, ty się jeb!
sto pięć dostał snajper.
Ja, my spierdalamy, ty, ty jesteś ofiarą. Spierdalaj, rakso.
Czekaj, czekaj. Ej, nie możemy dostać snajpy.
Dostałem pięć headów z rzędu.
T T też dostałem.
Spierdal...
No.
Całe trio mnie.
Wypierdalaj!
Pierdalam.
Spierdala!
Jaki ma nick? Fejskę?
Ale to, ale to nie, ale nie inne trio chyba, czy to, to ci?
Ja dostałem pięć headów z rzędu.
Ja, ja dostałem trzy heady z rzędu.
Ale z, z której, skąd, skąd, skąd?
No nie wiem, wypierdalaj to jak najszybciej.
Tilted ja dostałem.
Tilted?
No.
No, dostawałem tak, cały czas miałem odgłos heada. O kurwa, uciekamy.
Ja pier-
Nie, tak po prostu.
Samochód już tu był zielony, kurwa, landrynka.
Lecą, lecą po następnych. Lecą kurwa równo.
Zajebiście.
Kowaket.
Lecimy. Soft diving tutaj odpalony. Nie chcę mi się już grać.
Coś kurwa tych.
Chłop soft dive'a odpalił i napie... Taki bany dostałem! Ja byłem w... nie wiem. Pa, jaki koks.
No.
O, ale napierdala!
Umiesz tak, Pako? Umiesz tak, Pako?
Ja.
Report player.
A to każdy z nich ciśnie?
Nie, tylko ten, tylko ten.
A to nie, no każdy ciśnie, każdy!
Nie.